Nie lubimy brudu, plam na szybach, bakterii na pozornie czystych powierzchniach, nieprzyjemnego zapachu. Niestety, nie wszystko da się wyczyścić nawet w nowoczesnej myjni. Czy zwyczajne światło widzialne może nam pomóc w walce z zanieczyszczeniami? Sławny, liczący ponad sześćset pięćdziesiąt lat Uniwersytet Jagielloński i jego Wydział Chemii. Tu od lat prowadzone są badania nad wykorzystaniem prostego związku, dwutlenku tytanu. Naukowcy opracowali modyfikację, która powoduje, że pochłaniane światło widzialne inicjuje szereg reakcji chemicznych. W sumie prowadzą one do wytworzenia cząsteczek, które łatwo wchodzą w reakcję ze związkami organicznymi. Powodują ich utlenianie, czyli również śmierć mikroorganizmów. Naukowcom z Krakowa udało się otrzymać nowe materiały w postaci cienkich powłok na elementach z plastiku, szkła lub metalu. Te powłoki nanosi się na folię z tworzywa sztucznego po wcześniejszym jej wyprażeniu w piecyku plazmowym. Mają one grubość jednej tysięcznej średnicy włosa ludzkiego. Widać je gołym okiem w postaci opalizującej warstwy. Badanie z pomocą mikroskopu skaningowego ukazuje ich spękania. Taka powłoka to rodzaj ceramiki, czyli jest dość sztywna i łatwo pęka. Pod mikroskopem widać również uszkodzenia komórek bakterii spowodowane działaniem nowych fotomateriałów. Opracowane materiały mogą być przygotowane również w innej postaci, dzięki temu mogą mieć wiele zastosowań. Na przykład powstał specjalny płyn do czyszczenia soczewek kontaktowych. Soczewki zanurzone w płynie oświetlanym niebieskim światłem emitowanym przez diody L E D po jednej nocy są oczyszczone z białek i tłuszczu oraz zdezynfekowane. Opracowane w Krakowie fotomateriały można wykorzystać także do fotosterylizacji różnych materiałów medycznych. Szczegółowe badania oraz zrozumienie zjawisk zachodzących pod wpływem światła pozwoliły zoptymalizować aktywność nowych materiałów. Prosta synteza i tanie surowce oznaczają niską cenę. To pozwala na poszerzenie możliwości ich stosowania. Fotomateriały można także nanosić na powłoki metalowe, szklane lub z tworzyw sztucznych. Będą to powierzchnie samosterylizujące, samooczyszczające się oraz usuwające organiczne zanieczyszczenia powietrza, czyli nieprzyjemny zapach. Ze środków programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka sfinansowane zostało zgłoszenie do ochrony patentowej nowych materiałów i ich zastosowań.
Las to nie tylko atrakcyjny krajobraz, zieleń, zdrowe powietrze, zwierzęta i ptaki. Las to dziś przede wszystkim surowiec, drewno. Zanim zostanie zamieniony na papier lub meble, musi trafić do warsztatu lub fabryki. O efekcie pracy decydują nie tylko zdolne ręce. Drewno jest materiałem trudnym, ma złożoną i niejednorodną strukturę. Zawiera żywice, sęki, wodę i rozpuszczone w niej minerały. Te soki powodują korozję metali. Właśnie dlatego drewno wymaga dobrego przygotowania narzędzi wykorzystywanych do jego obróbki. Współczesny przemysł drzewny wymaga dużej szybkości skrawania i cięcia materiału. To oznacza większe siły, duży wzrost temperatury i szybsze tępienie się narzędzi. Ich ostrzenie to przerwy, czyli spowolnienie produkcji, a zatem straty. Naukowcy z Politechniki Koszalińskiej zaproponowali technologię modyfikacji powierzchni narzędzi do obróbki drewna, między innymi noży strugarskich. W rozrzedzonym i zjonizowanym gazie na powierzchni narzędzi osadzane są powłoki azotków i węglików metali o grubości kilku mikrometrów. Są pięciokrotnie twardsze od stali i odporne na ścieranie. Składają się z wielu warstw o różnym składzie i strukturze. Niestraszna im korozja. W próżni metodą łukowego odparowania grafitu wytwarzane są także bardzo odporne na ścieranie węglowe powłoki diamentopodobne. Uzyskane warstwy badane są nie tylko pod mikroskopem optycznym. Można sprawdzić ich jednorodność, strukturę, skład chemiczny i wybrane właściwości mechaniczne, takie jak mikrotwardość, przyczepność czy odporność na zużycie. Naukowcy doszli do wniosku, że mogą swoje opracowanie zaoferować przemysłowi. Na drodze badań dobrano takie warunki nanoszenia i strukturę powłok, by zapewniały najbardziej efektywną ochronę ostrza narzędzia. To oznacza wydłużenie czasu jego pracy. Nowa technologia została wykorzystana do ulepszenia narzędzi do obróbki drewna stosowanych w przemyśle. Takie narzędzia są kilka razy trwalsze niż produkowane tradycyjnymi metodami. W zakładach przemysłowych, z którymi współpracują specjaliści z Politechniki Koszalińskiej, przede wszystkim liczą się koszty, a więc praca bez przerw na usuwanie awarii lub na ostrzenie narzędzi. Nowe technologie spełniają wymagania przemysłu. Koszt produkcji elementów mebli został obniżony.
Wielkie i średnie zakłady chemiczne ze swoimi skomplikowanymi instalacjami i procesami, zakłady metalurgiczne, w tym wytapianie i obróbka metali. Wiele procesów przemysłowych to ogromne ilości zmieniających się parametrów. Często ustawienie poszczególnych instalacji jest efektem wieloletnich prób i doświadczenia załogi. Przedstawiciele przemysłu zaprosili naukowców z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie do zmierzenia się z problematyką sterowania procesami przemysłowymi. Czy można wykorzystać modele matematyczne i narzędzia informatyczne w celu uzyskania większej efektywności i jakości? Czy dzięki nim można uzyskać lepszą wydajność? Projekt InstePro objął badania naukowe oraz prace wdrożeniowe mające na celu stworzenie narzędzia informatycznego do monitorowania, nadzoru i sterowania procesami wytwórczymi niektórych przedsiębiorstw. Powstające algorytmy komputerowe sprawdzono na fizycznych instalacjach wytwórczych. InstePro stanowi platformę komunikacyjną pomiędzy systemami wspierającymi zarządzanie przedsiębiorstwem, a systemami kontroli bezpośredniej procesów. Dzięki temu można uzyskiwać większe wydajności przy zmniejszeniu kosztów surowców oraz przewidywać zachowanie poszczególnych elementów instalacji. Ponad czterdzieści tysięcy popiskujących puchatych kulek. Kurczaki to nasza specjalność. Polska jest liderem w produkcji mięsa drobiowego. Ten produkt jest bardzo ceniony na rynkach światowych. W jaki sposób utrzymać jego wysoką jakość przy zachowaniu opłacalności produkcji? Czym karmić kurczaki, by były zdrowe i szybko rosły, bez stosowania od dawna zabronionych antybiotyków? Co znajduje się w przewodzie pokarmowym kurcząt? W Centrum Badań D N A w Poznaniu wykorzystuje się najnowsze techniki mikrobiologiczne. Dzięki nim można precyzyjnie określić na przykład szkodliwe bakterie, grzyby i pleśnie, które mogą pogorszyć zdrowie delikatnych kurcząt. Czasem mogą przenieść się także na ludzi. Co robić? Pomóc nam mogą same bakterie. Wiele z nich wytwarza związki bakteriobójcze, które występują naturalnie między innymi w jogurtach. Używane są także do konserwacji wielu produktów spożywczych, na przykład bitej śmietany i deserów. Naukowcy zaproponowali, by bakteriocyny wykorzystać w żywieniu kurcząt. Czy to działa? Jaka jest liczebność i aktywność mikroflory w układzie pokarmowym kurcząt, w których pożywieniu znalazły się bakteriocyny? Badania wykonuje się między innymi na Wydziale Hodowli i Biologii Zwierząt Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu z pomocą mikroskopu fluorescencyjnego. Tu wykorzystano również tradycyjne techniki mikrobiologiczne. Takie badania to tysiące prób i analiz, miesiące i lata żmudnej pracy.
Początkowo produkcję bakteriocyn prowadzono w skali laboratoryjnej. Z kolb i próbówek trzeba jednak przejść do dużych fermentorów. Pora na produkcję w skali półprzemysłowej. Wydział Nauk o Żywności i Żywieniu w Katedrze Biotechnologii i Mikrobiologii Żywności Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu z wykorzystaniem bioreaktorów i liofilizatorów zwiększa się skalę produkcji tak, by gotowe preparaty bakteriocynowe można było dostarczyć do ferm drobiu. Tak wygląda podawanie obiadu lub kolacji dla prawie pół miliona kurcząt. Czy w warunkach produkcji wielkotowarowej bakteriocyny spełnią swoją rolę? Testy żywieniowe przeprowadzane zostały we współpracy z jednym z wiodących producentów drobiu, czyli grupą Piast. Bakteriocyny znacznie poprawiły wyniki odchowu i zdrowotności ptaków. A zdrowe kurczaki to także zdrowie nas wszystkich. Innowacje, na które czekają odbiorcy, to prawdziwa szansa naszej gospodarki.